Dzień dobry. Na czerwiec chciałbym polecić Państwu lekturę nowej książki wydanej w 2022 roku autorstwa Paula Roberta Magocsiego Pod osłoną gór. Dzieje Rusi Karpackiej i Karpatorusinów. Jest to książka historyczna, monografia, można powiedzieć, autorstwa Paula Roberta Magocsiego, który jest historykiem, amerykańskim historykiem, ale jego korzenie to korzenie środkowoeuropejskie. Jest Rusinem czy Karpatorusinem oraz Węgrem z pochodzenia etnicznego i narodowego. Jest również aktywistą, działaczem na rzecz uznania narodu karpatorusińskiego, co jednak moim zdaniem nie przeszkodziło napisać obiektywnej książki historycznej, obiektywnej w tym sensie, że autor naprawdę wielowątkowo i ze wszystkich stron przedstawia historię narodu karpatorusińskiego czy grupy etnicznej. Nawet czasami, wydaje mi się, przesadnie stara się umniejszać te wątki, w których karpatorusińskie powody ewentualne do glorii, dumy i chwały mogłyby być podejrzane przez czytelników, uznać za podejrzane. Dlaczego taka książka? Karpatorusini, czy Łemkowie, Rusnacy, Rusini Karpaccy, bo ta grupa etniczna funkcjonuje pod wieloma nazwami, to naród, czy grupa etniczna, ponieważ drugi raz się to pojawia się ta wątpliwość, wyjaśnię, że w Polsce Karpatorusini, a raczej Łemkowie, bo pod tą nazwą są rozpoznani przez polskie prawo, są uznawani za grupę etniczną. Natomiast sami Karpatorusini, oczywiście nie wszyscy, ale wiele grup, elit politycznych tego narodu optują za tym, aby być uznanymi za naród. Karpatorusini obecnie zamieszkują głównie trzy kraje. Jest to Polska, teren Beskidu Niskiego, Bieszczad, jest to Słowacja, obszar Preszowszczyzny i Ukraina, obszar Rusi Zakarpackiej. Dla Karpatorusinów nie jest niczym nowym życie w regionie podzielonym granicami państwowymi, gdyż w zasadzie prawie zawsze w historii ostatnich kilkuset lat, kiedy mamy do czynienia z państwami, żyli w kilku państwach, byli podzieleni, czy to pomiędzy Rzeczpospolitą Obojga Narodów i monarchię habsburską, czy później przez Austro-Węgry i Rosję.
Książka przedstawia historię Karpatorusinów w zasadzie od czasów rzymskich. Może pierwsze tysiąclecia, pierwsze, przepraszam, wieki są dosyć pobieżnie opisane. Natomiast im bliżej wieku XX i XXI, tym opis robi się gęstszy. Historia Karpatorusinów jest opisywana w poszczególnych wycinkach czasowych, tych ważnych dla nowożytnej historii Europy, ale zawsze z punktu widzenia wszystkich tych podmiotów politycznych, w których Karpatorusini żyją. A więc jeśli jest mowa o dwudziestoleciu międzywojennym, to są podrozdziały o Karpatorusinach w II Rzeczpospolitej, o Karpatorusinach w Czechosłowacji, ale i także o diasporze karpatorusińskiej, gdyż bardzo silna społeczność i upodmiotowiona politycznie, co też ważne, Karpatorusinów mieszka i działa w Stanach Zjednoczonych. Książkę polecam wszystkim zainteresowanym dziejami Europy Środkowej i Środkowo-Wschodniej. Czyta się świetnie, to także zasługa tłumacza oraz wydawnictwa. Wydane jest to w rzeszowskim wydawnictwie Libra, w twardej okładce, bogato ilustrowane, opatrzone mapami. Myślę, że dla osób zainteresowanych różnorodnością etniczną, kulturową jest to dobra lektura na zbliżające się wakacje. Dziękuję.